Elo, elo, trzy dwa zero, tutaj Bartek. No, czyli oczywiście ja. I zapraszam was do kolejnego odcinka LEGO Star Wars trzy. No i dzisiaj się zajmiemy kolejnym poziomem z Hrabie Dooku. Yy, tak, teraz co normalnie tutaj zaczynam, a zaczynam, bo no... No bo zaczynam, wiecie. Dobra. Yy, tak, kontynuujemy naszą wyprawę. Po, yy, wyprawę. No wyprawę, Jezu, no nie wiem, jak to powiedzieć, Boże święty. Tyle ode mnie wymagają ludzie. Hmm. Gówniane włosy, Boże, ja takie długie włosy mam. Już nie widzi się mnie, nie, wi nie widzicie mnie. Czekajcie. Mm-hmm. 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 Tak. Dobrze. Jeszcze tylko to. Ubiorę. No, tak. Idę. Idę. Czekajcie. Tutaj. Tu. O. No. Siemano. Dobra. Nie wbijając w bawełnę, idziemy do kolejnego poziomu e, u hrabiego Dooku. Czyli tu mamy, przyszliśmy, idziemy tutaj. Tak jak w tamtym filmiku wiadomości filmikowe. Mm, mm. Dobra, ściągnę to, bo jest mi gorąco. Męsza. Chyba ja mu na imię Męsza. Z tego, co mi kuzyn mówił.
No i dobrze, rozpoczynamy kolejny poziom. Tym razem mamy no więcej postaci. Zwykły klon, Commander Stone, no i no Jar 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 Binks. Dobra, lecimy. Naszym zadaniem jest chyba rozwalić kolejne generatory. Chyba tak. Dobra. Trzeba to rozwalać. Boże, temu hipciowi tyłek widać. Będę rozwalał bombami, będzie szybciej. Albo w ogóle nie będzie szybciej. Go, go. Co to? O. Sarunie. O, kasiora! Bieremy kasiorę. Zbieramy kasę. Nie dla biednych. Dobra. Łapiemy, biegniemy. A gdzie jest moja połowa? Rozwalana. No nie! Zabija to mnie. Ginti. Biorę hipopotama i lecę. Gin, no. Boże. Gin. Ty głupi robocie jeden. Bom. O! Moja teraz. Otóż ja sobie wezmę na cel to. Nie, to. A nie, dobra, to. Już sobie nic nie wezmę na cel. Bo nie mam z czego. To jest złote, hań, hańba wam wy. Ginti, dziadu. Spadłeś. Ciota. I tu rozwala złoto? Nie.
No znowu nie lubię złotych rzeczy, tak szczerze. Tak szczerze mówiąc, nie lubię złotych rzeczy. No kurde no. Kurde! Kurde! Won mnie z chaty! Won, won! O! Dobrze się udało. Rozwalaj to! No i się nie porozwalam. Bo jak zawsze mnie y, rozwalają zabawki. A tego faceta. Gin dziadu. Boże. Gdy gonić dziadu. Moja machina czasu. A co, nie moja? Ja sobie na co naceluję. Szybciej! Rozwalaj te pierdoły. No nie! Wezwali, zabrali. Boże. Ja chyba zaraz zrobię cięcie, bo to mnie denerwuje. Wejdę na jakieś suche pole. Rozwaliłem niechcący. Jezus, ależ power. O, dzięki za kosiorę. Ciekawe, czy mogę yy, ten rozbudować. Ej, dobrze, Hipcio, dobrze! Dawaj, niech ci w tę dupę strzelają, no to będę miał ochronę chociaż. A gdzie jest moje koło? Halo? Ale dziady. Kto zabije kogo? Kto, proszę państwa? Oto ależ emocje, proszę państwa, ależ emocje! Na ekranach się dzieją. Już chyba wiadomo kto. Chronimy Polskę przed atakiem Putina. Dobrze, wiecie co? Ja dam pauzę chwilową. Jak rozwalę już ty, tych dziadów. Dobra.
Kontynuujemy. Udało mi się coś przejść. Takie iksiki na dole. Widać? Chyba widać. Dogonię tego dziada. No Jezus. Boże święty. Nie można tak zrobić. No! Boże! O! Dziękuję. No. Tak szybko łapiemy to. Jezus Maria, co to ma być? Do cholery. Nie. Wolno tu zbieram kasę dla biednych. Jumasta kiełbasa. A dobra, kasy nie, już nie będę zbierać. No nie! Kurna. No z tego ja teraz będę żył. Może z tego. Idę po świneczkę. No, idę do tego jego mościa pięknego. No dobra, nie... No Jezu, cofnij się pedale. Jedziesz. No. Moje nie, nie czyjeś. No. E, pała! Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech, niech przejdę poziom ten. Je. Zginęłem, ale kasy nie straciłem. Ha, ha, ha. No. Hej, level. Prze no przeszłem poziom, nie? No. I kolejna postać do naszego zbioru. Nie. Na swoim save to ja mam wszystkie. Prawdziwy Jedi, trzynaście procent.
Na razie to mnie pieniądze nie... Aha, i teraz yy, jeszcze nie skończę odcinka. Skończę tak gdzieś na czternastej może minucie. Bo no, wchodzimy do windy przecież. No. Kontynuujemy naszą przygodę w Lego Star Wars trzy. Nie, jeszcze nie kończę. No. Nie ma nikogo do, nikogo do kupienia. Hańba wam w, nie powiem w co. Ginty! Zdrajco zboczony. No i teraz sobie poszukam postaci do kupienia. Aż się pchają normalnie. Pchają się normalnie te kilometrami. Tutaj są, będą, będą postacie. Podkreślam, będą. Tutaj nie mam tej postaci niestety. Tu jest chyba... No, to taki facet z mieczem dziwnym. No, wielkie zdziwienie dla mnie, bo nie ma postaci do kupienia. A wtedy chyba był ktoś. Na moim. O, tu coś jest. Aha. I mamy pełną sytkę. Ale nie mamy na co jej widać. No więc to by było na tyle. Kto to jest? Anakin, to jest Anakin. Dobrze, to było na tyle z tego odcinka. Yy, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Pamiętajcie, łapka w górę najlepszym przyjacielem człowieka, nie? No, więc łapka w górę, wszystko w górę, znaczy łapka głównie, nie? No to na razie.